Powiem ci coś, czego większość ludzi jeszcze nie zauważyła. Świat, w którym żyjesz, już nie należy do ludzi. Wszystko, co widzisz, słyszysz i w co wierzysz, jest już filtrowane przez sztuczną inteligencję. Nie sterujesz tym, co widzisz w internecie. To internet steruje tobą. Algorytmy wiedzą, kiedy się boisz. Wiedzą, kiedy jesteś sam. Wiedzą, co cię zatrzyma i co cię złamie. Brzmi jak teoria spiskowa? Nie. To codzienność. Sztuczna inteligencja nie przejęła jeszcze świata, ale już przejęła twoją uwagę. A od tego zaczyna się wszystko. W dwa tysiące dwudziestym czwartym roku większość treści, które widzisz w internecie, nie została stworzona przez ludzi. Artykuły, grafiki, filmy, a nawet komentarze to wynik pracy algorytmów, które wiedzą, co cię zatrzyma. Nie muszą rozumieć świata. Wystarczy, że rozumieją ciebie. Sztuczna inteligencja nie jest już pomocnikiem, stała się filtrem rzeczywistości. To ona decyduje, co widzisz, co uznajesz za prawdę, co cię denerwuje, co cię wzrusza. W każdej sekundzie analizuje miliardy interakcji. Patrzy, jak długo zatrzymujesz wzrok na zdjęciu. Kiedy przewijasz, a kiedy wracasz. W jakich godzinach jesteś najbardziej wrażliwy emocjonalnie. I na tej podstawie uczy się, jak cię zatrzymać. Nie po to, żeby ci pomóc. Po to, żebyś nie odszedł. Algorytmy nie mają empatii, ale potrafią ją symulować. Wiedzą, że w czwartek wieczorem jesteś bardziej samotny, że w niedzielę myślisz o przeszłości, że klikniesz w coś, co przypomina ci kogoś, kogo już nie ma. To nie przypadek. To system, który codziennie testuje miliony wersji rzeczywistości, tylko po to, żeby znaleźć tę, która cię najbardziej zatrzyma. To działa na wszystkich poziomach. W polityce kształtuje twoje emocje, zanim pojmiesz temat. W reklamie pokazuje ci produkty, zanim sam pomyślisz, że ich potrzebujesz. W relacjach podsuwa ci ludzi, którzy utrzymają cię w aplikacji jak najdłużej. Nie ma już człowieka za algorytmem, nie ma kogoś, kto świadomie tym steruje. System działa sam, bez zrozumienia, bez celu, bez moralności. Po prostu maksymalizuje uwagę. A ty jesteś jego paliwem. Każdy twój klik, każdy gest, każdy moment, w którym się zawahasz, to dane. Dane, z których uczy się coś, co nigdy nie śpi, co nigdy nie zapomina i co każdego dnia wie o tobie trochę więcej. I właśnie w tym momencie człowiek przestał być obserwatorem. Stał się elementem systemu. Nie ma już linii, która oddziela człowieka od technologii. Nie ma momentu, w którym można powiedzieć, tu kończy się człowiek, a tu zaczyna maszyna.
To wszystko się przeniknęło. Człowiek tworzy dane, a dane tworzą człowieka. Twoje wspomnienia są na serwerach. Twoje emocje są w algorytmach rekomendacji. Twoje decyzje są wynikiem obliczeń, które dzieją się bez twojej wiedzy. To nie znaczy, że świat się skończył. To znaczy, że świat, jaki znałeś, właśnie się skończył. Kiedy patrzysz na ekran, widzisz świat, który został dla ciebie zaprojektowany. Kiedy coś cię wzrusza, to dlatego, że system wiedział, że w tej chwili to zadziała. I mimo wszystko to działa. Nie jesteśmy już użytkownikami. Jesteśmy częścią procesu. Elementem układu, który sam się doskonali. I to właśnie jest najniebezpieczniejsze, bo nie czujesz momentu, w którym tracisz kontrolę. Nie widzisz granicy, której nie da się cofnąć. To nie przyszłość. To nie science fiction. To teraz. To już się dzieje. I nie ma przycisku pauza. W ciągu ostatnich dwudziestu lat zbudowaliśmy system, który widzi więcej niż my, uczy się szybciej niż my i podejmuje decyzje, których nawet nie rozumiemy. A my wciąż mówimy, że to tylko narzędzie. Ale każde narzędzie, które uczy się samo, prędzej czy później przestaje być tylko narzędziem. A I nie potrzebuje już naszej uwagi, bo już ją ma. Nie potrzebuje naszych danych, bo już je zebrała. Nie potrzebuje naszej zgody, bo my już ją dawno daliśmy, klikając akceptuję. Więc jeśli myślisz, że to dopiero nadejdzie, spójrz jeszcze raz. To już się dzieje.